Cześć drodzy widzowie, w duchu z tej strony, tu dzisiaj, proszę bardzo, spotkałem dzisiaj Jasiulę.
Dzień dobry, widzowie.
A jak tam Jasiula, opowiadaj, jak tam leci.
No, z dnia na dzień jakoś tak. Pracy szukam, nie mogę znaleźć. No. A tak ogólnie.
I teraz ty powiedz tak, wiesz, żeby widzowie widzieli, czy ja tobie nic nie daję, czy tobie daję jakieś jedzenie, czy daję.
Tak? Nie, oczywiście, nie. Z tym to nie ma problemu.
No, bo wiesz, co niektórzy twierdzą, że ja tobie nic nie daję, wiesz.
Zawsze duchu... Nie, no zawsze duchu <laughs> daje dla mnie. Także <laughs> głodny nie chodzę, jak to się mówi.
No ale wiesz, co niektórzy twierdzą, że nie daję.
No właśnie, że odwrotność.
Nie, ja, no widzisz, ja jak mówię, ja nie muszę pokazywać, wystarczy, że my wiemy, że dostajesz.
Tak. Tak, oczywiście. No. Niestety, u ciebie to jest lepiej jak u Rafała. <laughs> No.
<coughs> No to co tam dalej, jak tam?
No, dalej chodzę, szukam pracy jakiejś, pracy znaleźć. No.
A ręka dalej w gipsie.
A, rękę dalej, no. Jeszcze 2 tygodnie.
Jeszcze 2 tygodnie?
Jeszcze 2 tygodnie.
A i znowu można łamać.
<laughs> No tak.
Co?
No.
To gdzie ty? Ty raz już pamiętam, w lato miałeś chyba w gipsie, czy nie?
Nie, nie.
Nie?
Żebym był wypity, to może bym nie połamał, ale po trzeźwemu to <laughs> złamałem. No.
Po trzeźwemu?
Po trzeźwemu, nawet grama nie, nic alkoholu żadnego.
A to kiłanie sobie ogarnęłeś gdzieś? Dobre jakieś?
Tak.
No dobrze.
No, na razie tak.
Ja zobaczę, tam u siebie chyba jakąś kurtkę mam, ty taki... No, ale będzie chyba pasowało, no wiesz, jak coś to... Może jutro, nie wiem, o które będę.
Aha.
To kurtkę ci, taką fajną moro, nie?
To jak co, coś się umawiamy i ten. I nie ma sprawy.
No, ja to nie wiem, o której będę. Ja później jak coś sobie zobaczyć, muszę, które mam autobusy, nie?
Tak. A także <laughs> widzowie jest także u ducha jest lepiej jak u Rafała. No. Chłopak się nie trzęsie, jak to się mówi.
Nie, no ile mam, tyle daję, nie?
Tak, no dokładnie.
To, a co, z sobą to do grobu zabiorę?
No tak, no.
Mam i sobie na jedzenie, i tobie starczy, i każdemu starczy.
I dziękuję bardzo.
A to nie ma za co dziękować.
No.
Ja też byłem w takiej sytuacji, a nie inny, nie?
No tak, no.
Czas robić. Chodziłem po puszkach i dalej będę chodził, bo lubię to.
Także mi gitary brak tylko. <laughs>
Ogarniamy gitarę.
No, Beatlesi przyjechali do Ełku.
Tak?
No.
A, no widziałem gdzieś zapis tam jest. Chyba koło tego, koło pecu, nie?
Tak.
Na koncert się nie wybierasz?
No jak nie?
Jest?
No z nami te piosenki ich, nie? <laughs> Przeboje Beatlesów.
Tak? No, autograf ci trzasnął na plegarach.
A to no, <laughs> jak zagram, nie? <laughs>
<laughs> A to z nimi chcesz zagrać, tak?
A no tak, no.
No. <coughs> To dobrze, widzisz.
A tak poza tym, co tam?
No a tak poza tym dzień jak co dzień. Szukam pracy, no nie mogę na razie znaleźć pracy.
Ale zarejestrowany jesteś, nie?
Tak, zarejestrowany jestem.
No i dobrze.
Bez prawa do zasiłku oczywiście.
<laughs> Nie dają, nie?
Nie.
Oni tylko mają dla tych, z zagranicy.
Tak, Ukraińców.
Dla nich jest, dla nas nie ma.
Dla nas nie ma, niestety. A tak, że widzowie, wszystko jest ok.
No widzisz.
No.
Tak powinno być, nie?
No tak powinno być.
Jeszcze alkoholek, żeby rzucił w ogóle.
Z tym to nie ma problemu.
No co wiem, bo jak pamiętam kiedyś ty nie pijesz przecież.
No nie piłem jakiś czas.
No.
A później można, a później znów się załamałem i znów opiać.
Można, można, nie? A co tam się urodziło?
A to mieszkanie zabrali.
E?
No.
Nawet nie wiedziałem. A ty, gdzie ty miałeś wcześniej? Chyba na tym.
Na Wojska Polskiego.
No, ale tu miałeś od jeziora tam?
Od jeziora później, no. Bo w bloku, ale no.
No bo ja tak właśnie kojarzę, no.
W bloku to mi siostra tak załatwiła, <laughs> że w bloku. Po prostu ja nie wiedziałem, że to przypisane było na wnuczka. No, na synka jej, to mieszkanie.
A. I było aut z chałupy.
I tak. I 6 lat po śmierci matuli, arrivederci, hasta mañana i to stanotte. Myk.
No.
I tak, że zostałem na lodzie.
No widzisz. Jak to mówię, z rodziny najlepiej na zdjęciu wychodzi i to w środku, bo jak z boku to wytno, nie?
Na zdjęciu, tak jest. I to w środku. <laughs> Dokładnie.
No tak to było niestety.
No tak. No tak, że wszystko w porządku.
A to.
Musi być, no.
Ewelinę widziałeś, czy nie? Bo ja jej nie widzę w ogóle.
Widziałem dzisiaj jeszcze.
Tak? Trzeźwa chociaż? Czy dalej siorbie?
Co? Nie, trzeźwo.
Trzeźwa?
Tak, z tym, no.
Z tym jej chłopem, tak?
Z Grzesiem.
A,
Z Grzesiem, no.
no widzisz.
<laughs> No także wszystko okej.
<laughs> I wszystko okej.
Jak na razie.
No zatem, o, dwie piłki leżą jakieś.
Aha.
Jakieś wyczynowce grają. No. <coughs> Tylko se kup coś do jedzenia, nie zaraz.
Tak, oczywiście, że tak.
No, żarcie se kup.
Dobrze.
A nie tam zaraz.
Nie.
Everybody.
Nie, nie, nie. No, to dziękuję jeszcze raz dla widzów.
No to, no dla mnie też to wiesz, słuchaj.
I dla ciebie też.
Dla mnie nie musisz dziękować, ja zobaczę z tą kurtką. Jutro jak coś to ci przywiozę tą kurtkę.
Aha. No okej, no fajnie.
Bo na mnie jest trochę za duża, dla mnie po co?
No.
A to mi się przyda. Jak znalazł.
Jak znalazł, nie?
Tam dresy chyba też miałem jakieś. Ja muszę przejrzeć, wiesz, ciuchy zobaczyć.
Aha. No to fajnie.
Ja to coś ci podrzucę, bo tam Ewelina to wiem, że ma ubrania.
Aha.
Tylko że ona, wiesz, nie szanuje, od tego trzeba zacząć, nie?
Tak, tak, właśnie.
No ona ubrań nie szanuje. U niej to wszystko jak torebki, jednorazówki.
Tak, dokładnie. <laughs>
Raz i śmietnik, raz i śmietnik.
No.
Co zrobić?
No także okej wszystko.
No dobra, no trzymajcie się widzowie.
No, trzymajcie się widzowie.
I baterię wyjmij, tak jak ci mówi chłop.
Ja zawsze wyjmuję baterię jedną.
O tym właśnie mu mówię, a on tam bierze, kurwa, przestawia, przekręca.
I więcej nic nie tego, tylko ja włączam i na tym samym programie leci.
No to zaraz będzie, no. Dobra, dobra, nagrywam.
A ty wiesz, na jakim było?
Wiem.
Na jakim?
<laughs> Zapomniał. Nagrywa?
RMF FM.
<laughs> Dawaj.
Siadaj sobie.
I co z tym okiem? Ty.
Nie widzę na nim.
W ogóle nic a nic?
Nic. Ani ździebka. Te otworzę, to elegancko.
To on się przecież tak robiało cały czas. Pamiętasz?
Tak, i teraz łzawi. Ja rano jak wstanę, to tu z kącików, kurwa, sama ropa.
No. A tu czemu do lekarza nie idziesz?
Byłem u Kowalczykowej.
I co powiedziała?
Jakieś mi leki przypisała. Duomi jakieś, kurwa.
No.
To brać 2 razy dziennie, nie? <laughs> Weź go, ubij go.
Wyjmij te baterie, wyjmij te baterie, widzisz, zostały są. Wyjmij te baterie.
Kurwa.
Od góry pierwszą baterię. Wyjmujesz i ja jak sobie włączam, to ja wiem, na jakim programie jest. Tu na stół ustawię.
Kurwa, chciałem to ustawić, do chuja.
Ja już sobie ustawię, nie martw się. Ja się lepiej znam na tym radiu jak ty.
Masz.
No. A, <laughs> z okiem do stomatologa. O, ty masz pomysły.
Dobra. Zaraz zobaczę, może ten...
To ja tam później, na później go położę.
Waldek, weź nie marudź.
Nie, na później go położę.
No później. Co ty piankę po goleniu jesz?
Nie, ja tu te kolano smaruję, wiesz?
Pianko?
To nie jest po goleniu. To jest pianka od...
No jest pianka po goleniu, to ty powiesz.
Jaka po goleniu? <laughs> Przeczytaj sobie, to będziesz wiedział.
Ty, no, skinął, no pianka po goleniu moja, ta co jeszcze stara została.
No tak.
To jest pianka po goleniu, Waldek. Co ty, oczadział?
A ja nią smaruję kolano.
<laughs>
Rano wstanę, to sobie kolano smaruję.
To jest pianka po goleniu, Waldek.
Tym, tym,
To ta, co została moja jeszcze.
tym i tym smaruję.
Bo to jest po goleniu płyn.
To tak. A tam to jest pianka.
No pijanka, no pijanka.
Jezu, kochany panie.
To ty do brody to musisz dać, a nie na kolano.
Ale tu się przewróciłem. Cały strup.
Ty, ale jakiegoś
Tu już zeszło dużo.
kremu jakiegoś nie ma? Tej.
Tam chyba gaz tylko jest.
Ale już tam końcówka była jakaś.
Nie, jeszcze jest chyba gaz.
Jest? Bo to, ty ona jest niedobra, nie? To, zaraz takiego pozostawałeś moje. Tylko topowe. Ten to działa. Ładowarki do niego nie ma, bo on ma nie napierdala.
A ten mały?
No.
A ten tak. Leżą, niech leżą.
No i leży.
Nie przeszkadzają.
To co ty kiedyś, co ty Pauliny chłop się powiesił?
Andrzej tak.
No to pierwszy słyszę.
Aha. Się powiesił Andrzej, a ona teraz mieszkała, z tego co wiem, na tym samej chałupie, nie? Tam na Hamowie, tylko z jego bratem, z Grześkiem. Bo już ten nie mógł, ale zobacz, się powiesił, wiesz w jakim miejscu? Naprzeciwko swego domu na drzewie.
No tego to ja nie widziałem. Tylko tak prawdę mówiąc.
A ty co robisz tu? No, a, na swoim.
Jo, na swoim.
Na swoim.
Tak jest, panie. Ty masz rozmienić ty? Nie ma. Idź rozmień. Ty masz? Masz 5. Masz. Tylko nie wklepnij.
Tak, jeszcze brakuje.
No ja tam nie wiem, co ty będziesz robił.
Przepić, kurwa, zobacz.
Ja od 2 tygodni pierwsze piwo piję.
Z której dziesiątki?
Nie, pierwsze piwo piję. Ona tu już leży, kurwa, ze 3 miesiące ta podnóżko. Ta puszka. No.
Pilnuję.
Chciałem ją wrzucić pod łóżko. Ale dalej się nie zmieściła. Mówię, chuj, stawiam łóżko. Na puszkę poleciały. Tylko butelki pozostawały. No i później machorę se kupię i chuj. Bo gilzów mam od chuja. Machorę kupię.
No nie, a ci pieniądze dam, a to
No to mówię, machorę.
to jeszcze nie.
A co? No jeszcze byle co innego pokazał.
To lepiej żarcika sobie kupić.
Co?
Jak pali się chce, lepiej jest, nie?
Oczywiście. Jak jest co zapalić, to już chuj i mogę, kurwa, i nie leżeć, tylko chodzić po chałupie.
No niby tak.
A ty co, dalej nagrywasz?
Kto?
Ty.
No. Trzeba jakąś.
Żyć.
O, to bomba, to ten stoją.
A to stoi od chuja czasu. Jeszcze tam w szafce jeszcze są chyba za 4. Od chuja stoją tam. Tylko pozbierałem te mniejsze takie rzeczy, co do śmietnika powynosiłem dzisiaj. Te butelki muszę jakąś większą torbę, kurwa, i powyrzucać. To kurwa, jak Paulina zobaczy, to nie chuj strzeli.
A tu jeszcze tego. A tu nie, tu do tego już zostawały. Tu to niech leży.
Tam to też twoje.
No wiem, telefon to od zajebania miałem. I to wszystko z kasioków. Czyściutko. No to nie wiem, to jest taka o. Kurwa, o. Taka, też cieniutkie o. No, kostka. O. Cały czas mam takiego sam. To nachodzi na to, nie? Jeszcze moje płatki do butów jeszcze zostały.
No jak nie?
A co mam wrzucić?
A po co?
No niech leży. A ja to swoje mam w szafce. Zresztą wkładek nie noszę do tych butów.
To co Paulina ci kupiła tą maszynkę do golenia? Poszła do Lombardu. Co ci kupiła Paulina?
Maszynkę do golenia?
Do włosów. Na urodziny.
Ja sobie nie przypominam, ona mi jedną rzecz tylko kupiła.
Telefon ci przecież kupiła i ten.
Telefon.
No to tu miałeś przecież ten. Ten pamiętam, co mówię, że ci kupiła też na urodziny. Maszynkę do włosów. Na prąd.
Nie, nie kupiła, bo ja prądu nie mam. Także nie brałam. Bo na cholerę. Potrzebne to? O, widzisz, i masz telefon. <laughs>
<laughs> Telefon.
A ja tam w tamtej stronie w ogóle do parku się nie zbliżam. Tam tego parku mam o tako. Ja tam prawie całe życie przesiedziałem w tym parku.
No.
A na tej małej ławce ktoś siada? <laughs> Nikt nie siada.
Twoja wajencja wzięta.
Więcej wzięta. A Robert nie wychodzi, nie siada?
Robert w szpitalu leży.
Robert?
Ja dzwonię po pogotowie.
To co mu?
No to samo co ja miał.
Samsung.
Też cały żółty. Ja mówię, chłopie, mówię, ty się wykończysz. Zadzwonię po pogotowie, pogotowie zabrało go. Znów mówi, a nie, to dobra, to ja jutro. Ja mówię, jutro to po ciebie karama może przyjechać.
Tak jest.
Ja mówię, jedź chłopie, wsiadł i karetka go zabrała. Tu chłopaków spytałem, przecież nie ma. To w szpitalu zatrzymali.
To leży w szpitalu, no. Zabieg na pewno zrobili.
Który brzuch jaki miał? Samo jak ja miałem, nie?
Tak?
O, to żółte cytryna. On tu żółciusieńki normalnie.
To może i dobrze, że ja go nie widziałem.
Dobrze, że zadzwoniłem po pogotowie, bo nie chciał. Mówi, dobra, dobra, my ty niedobry, niedobry. Zadzwonię, moment przyjechali. Bo podszedł się do... To on, a bo to jutro, to ja mówię, ty nie jutro, bo jutro po ciebie karama może przyjechać. Patrz, w jakim stanie jesteś.
No tak.
No i ten cały powiedział, nie, ten ratownik. Mówi, zabierzemy na SOR, mówię, już na pewno zostanie tam.
Na sorze już na zawsze zostanie.
Nie, i wzięli, w szpitalu leży.
No. Ale pod wojskowym, nie?
Bo
Czy wojskowego.
do wojskowego wzięli, no. To tak jak ja leżałem tutaj 2 tygodnie, a później na miesiąc.
A tu dzisiaj karetka stała.
Tutaj?
No.
Wchodzili do tej tamtej pierwszej klatki. Może znowu do tej babki albo dziadka tego.
A do tej z parteru, nie babci?
Chyba tak.
No wiem. No. Jak to zawsze śmieci dawały rzucić.
A to zawsze mordę drze.
No.
W noc czy dzień, kurwa, noc. Pierwsza w nocy, a to mordę drze, kurczę.
No.
A co on taki zmęczony? <laughs> No ty.
Zmęczony, zmęczony.
Tuchu.
Nie ten palec.
Tak.
Nie umiesz pokazywać.
<laughs> Kurwa, to co ja mam śraka wyjąć, kurwa? <laughs>
No już,
I za ucho sobie wsadzić.
Tak.
Nie, dobry człowiek. Tylko ty się, kurwa, trochę postarzałeś, no.
Przecież kurwa, gama się, ja nie mam 15 lat.
No tak, ale żebyś nie chlał, to...
15 to mnie brakuje do końca.
Żebyś nie chlał, to byś trochę inaczej wyglądał, a teraz wyglądasz jak Mikołaj, no.
Bo ja na Mikołaja brodę zapuszczam.
Aha, na święta.
No, na święta. Dla Zośki.
Dla wnuczki.
No, dla wnuczki. No.
W sumie, no chuj. No dobrze, dobrze, no.
No. Ty, a co gadasz, ile bierz tej emerytury?
Ja?
No.
Dzisiaj, znaczy się ja dopiero 20.
Ale mnie nie obchodzi kiedy. Ile ty bierz?
2900, a wiesz ile dostaję?
No.
Bo jak potrącają?
No.
Niecałe 400 zł.
To je to kurwa.
A dostajesz?
Ale dostaję. Ale do 20 dopiero.
No to mnie nie, jakoś tam ile? No 400, tak?
Około 400, 390 coś.
A. I weź tu przeżyj, nie? Butelkę trzeba kupić, nie?
Jakoś. Butelków? <laughs> Jakoś tam przejdzie.
<laughs> Jakoś przeżyj.
Przejdzie. Co, do 100 lat jeszcze <laughs> i trochę czasu.
No.
Do 100 lat tak jest, trochę czasu.
Czemu tu żadnej szmaty nie zawiesisz nic, ty?
Nie zawieszam tutaj.
Tutaj nie zawieszam. Jak zdjąłem to roletę, tak nie zawieszam do tej pory.
Jak to w sumie mógł być.
Bo tak jak mówię, to że tylko tu od tej strony kawałek tego, nie sznurek, tu tylko kawałek tego, wiesz, ten kątowy, kawałek, odciąć tylko i one się będą otwierały normalnie.
Ja wiem, kawałek sznurka. A, żeby, no właśnie. No ale
Przywietrzyć.
Bo tutaj to nawet to. Jezus, tutaj. I nawet tak ostro otworzył. Już jest inaczej.
ty mówisz, że gazu nie ma.
Co?
Jeszcze prawie pół butli gazu.
Nie pryskaj, kurwa.
Gazem, no co ty?
Tylko nie powiesz, że do kolana bierzesz gaz.
Jeszcze po oczach może.
Prąd żeby był, to ja wydaje, nie?
Całkiem o, sobie, bo jest przecież filmów płyt od chuja.
Nie wiem.
O. A teraz mówię, nagrałeś, dawaj kasę. <laughs>
Już ja ci dam pieniądze, nie?
Ja wiem, ale ja do tego mówię. No do ciebie. <laughs> Ale nie dla mnie, dla nie, on tobie. <laughs> No tu nawet kurwa nikt nie przychodzi. Nikt. Jak przedtem pełno było kurwa, nikt. Nawet za drzwi nie wejdzie, ani nie zapuka.
Wale, no money, no money. Nie masz pieniędzy, nie ma kolegów.
I nie było pieniędzy i tylko, że tu przychodzili się przespać.
Jak miałeś pieniądze.
Nie! Nawet tak przyszli, flaszkę przynieśli. Wypili flaszkę, położył się z 2-3 godzinki się przespał i dziękuję, do widzenia i zabierał się szedł. Czasami trzeba było wyganiać.
To czemu?
<laughs>
To czemu tak się stało? Nie wiem. Czemu tak się stało? Nie wiem. <laughs>
Dwa.
No. Widzisz, ładnie.
Jesteś?
Magnes ma.
No jest. No to magnes jest.
No magnes, byłem. Na lodówce był.
No, tam i drugi taki okrągły gdzieś leży. Z boku, z prawej strony.
Ty byś ten. Sprzątnął trochę. Ale jak on siedzi u ciebie, to czemu nie posprząta?
No, jak z rana wychodzi, wypierdala, to przychodzi przed 10 w nocy. Ja parę razy mu mówiłem, kurwa, byś, mówię, tu pozamiatał, kurwa, zmył trochę. To jutro, jutro, jutro. Ja mówię, jutro to już się tu nie będzie.
Tak. Będzie everybody, nie?
Everybody, pomarańcze.
Tak.
Słucham pana, szanownego. I tak trzymaj.
Dobra.
Ja się obudziłem, kurwa, mówię, no do chuja. Palichot chyba zdechł. Mówię, kurwa go mać, bo przyśnił mnie się, a taki smutny, taki kurwa go mać, pomalutku chodził. Nie wiem, co z nim się stało. Jak Paulina zajdzie, bo Marek ma jej powiedzieć. On przejeżdżał rano. Cześć, cześć i pojechał. Może on Paulinę odwieźć pojechał do domu. O teraz Andrzeja brat Grzesiu razem z Pauliną tam mieszka. Tylko nie wiem, czy ona tam dalej mieszka, czy nie. Ostatnio jak mówiła, to że mieszka. Tam na starej chałupie. Nie, to ja mam jeszcze tu 60 zł za ten. Za chałupę.
Ale to masz opłacone już masz?
Z tego potrącają. Z tego potrącają.
Tak. No, no. No czemu prądu nie masz?
Z emerytury. Przyszli, opierdolili.
A to było płacić.
Mhm.
Dobra, gdzie ja spadam.
Że upłaciła kto, Paulina? Gdzie to? Jak tu się dowiedziała, że tego mówi, to ja kurwa płacić nie będę. Za pustą chałupę mówi. Pierdolę. Ja tam zachodziłem na nią.
Kawa do chaty, kurwa.
Dobra, tu ja spadam.
Kawa do chaty, no.